Moje nazwisko Grudzień Ryszard. Jestem pracownikiem Elektrotechnicznej Spółdzielni Inwalidów na Strusia 20. Moja praca polega na perforacji profila 40, 80, jak i mniejszej pojemności tego profila. Profil służy do wyprofilowania, do wieszania półek, słupów w marketach tak zwanych, do regałów i ten profil jest wykorzystywany później po mojej perforacji idzie na spawalnię. Tam są dospawywane pewne elementy, które są uzupełnieniem tego danego profila. No i co, to perforacja jest jednostronna, dwustronna, trzechstronna. Różne rodzaje, jakie sobie przychodzi zamówienie, takie perforujemy. W tej protezie mi się bardzo dobrze teraz po naprawie chodzi, bardzo dobrze, bo przedtem była niestabilna. Ja się chwiałem przy tej robocie, były lekkie nierówności, to mogło się skończyć wywrotką albo czymś. I serdecznie dziękuję za to, <laughs> za tę pomoc, za to, które Państwo dla mnie zrobili. Jest to naprawdę dużo, dużo dla mnie znaczy, bo no to na taką kwotę by na pewno nie było mnie stać, żebym to wyciągnął z kieszeni i pojechał sobie, naprawił sobie tę protezę. I teraz jestem zadowolony, powiem Państwu, że bardzo jestem zadowolony z tej protezy. Myślę, że będzie służyła jeszcze posłuży mi.